No i dojechałem do granicy z Burundią. Dobra, muszę wyłączyć telefon, bo zaraz będą mnie tu jebać. Jestem na przejściu granicznym z Burundią. Kurde, miałem nie wjeżdżać na to przejście graniczne, bo... Bo nie chce mi się dzisiaj z nimi walczyć. Kurwa, znowu ja pierdolę. Ale już mnie tu wpuścili, to nie chce mi się walczyć z tymi wizami dzisiaj. Także dzień dobry, witam, good morning i good evening, bo jest godzina u mnie osiemnasta. Kurwa, nie chciałem wjeżdżać za bardzo, bo nie chce mi się tam latać z tymi papierami, no. Go? Uj, nie, nie wiem. Dotarłem do... Chyba muszę tu teraz na parking wjechać, kurwa, nie wiem. Tu jakaś lina. Dobra, chuj, no to chyba idzie do mnie jakiś. Tu? I tu? Burundi, Burundi! A passport control? A, okej. Kurwa, no to jeszcze nie ma paszportu. Dobra, przejechałem jakąś kontrolę. Ale ma być jeszcze inna jakaś. Tu chyba zaczyna się dopiero właściwa granica z Burundi. Przejście graniczne. Burundi.
Just SIM card, SIM card.
Zungu hai.
Eh, SIM card.
Hello. Okej, moment, moment, I need photo, photo.
Eh, Mungu mu chumba Mungu ya nani wajani.
Leo ni n'umuzungu uri kurangora.
Foto muszę zrobić, kurwa, z Burundi. Nie wiem, czy będzie widać pod słońce znowu. Chuja widać. Pod słońce jest.
Yewe na Kameruni muhungiragera.
Abinokiane nyuma abinoki.
Hizo mhogo.
Dobra, jadę dalej.
Na SIM card.
No, no.
White white. Sasa
Yes, later, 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 my friend. First, passport control, passport control.
kule juu kule.
Dobra.
Sasa achamane basi.
Kurwa, już charge money, ty. Kurwa, zostawcie mnie w spokoju, ja pierdolę. Dobra, wjeżdżam na granicę. Ale nie miałem tutaj tanzańskiej odprawy, kurwa, co jest z tą Tanzanią? Burundi, jedno z naj... podobno najbiedniejsze państwo Afryki. Change money, change money, change money.
Aha, mzungu hapa sasa. Hii hapa hapa. Church, church.
Can you give me a change?
Change, okej, moment, moment.
Yeah, broken cheese.
Okej, moment, moment, moment.
Change, yeah? Are you from money?
Dobra, idę walczyć z nimi.
Osha ni mzungu.